E, witam widzów. Dzisiaj <laughs> dzień serwisowy, bo mamy takie błoto. Cholera już pada i pada. Roboty nie daje robić. Ostatnio też narzekałem na filmie, że ta klimatyzacja tu nie działa, te filtry, właśnie tu zmieniony filtr. Jest już wszystko przygotowane, zaraz za-, za-, zakrywamy daszek. Słuchajcie, co do tej tak klimy, no się użytkowało tamten sezon, teraz tutaj się zacznie. Tu jest najgorszy problem właśnie ten filtr, bo on jest mokry. Kurz e, się osadza nawet w miarę szybko, bo dwa dni to maks robota na tych, tych właśnie filtrze. Bo już później trzeci dzień zaczyna już taki no śmierdzieć, już do wymiany cały filtr. A to właśnie zapobiega e, temu właśnie nasiąkaniu tam tej takiej specjalnej tej włókniny tej, co tam odparowuje tę wodę. Powiem tak, co do mojej mieszania, no słuchaj, za, za, za te pieniądze tam źle nie jest, no. Tam można w miarę to robić, to, to chodzi. Tylko, no, tak jak widzowie pisali, ta, tam niektórzy w tych komentarzach, tam jedna osoba pisała, że to faktycznie ten się nagrzewa woda, że ona traci swoją wydajność, bo już jest cieplejsza. Tu jak się zaleje przykładowo z rana e, zimną wodę, no to powiem, że jest, kurde, nawet i tu fajnie dajesz, nawet za zimno. Trzeba trochę ten, bo zimnym. Już później, tak jak już po obiedzie, to już tak, już to słabiej działa, <laughs> ale też i mocniej słońce świeci. Ale no to może i faktycznie no, powinno być białe, to i tak by nie absorbowało tego ciepła. No i tak o widzicie, sobie tu działam, bo na pewno jutro koszenia nie ma, a tu dzisiaj też trochę roboty, z tym się pobawiłem. Już jest, będzie zrobione. Tu jeszcze muszę, że kto yy, pigułę wpierdzielić, to żeby grzyby tu nie powstawały jakieś. Się nałapie, się nie nałapie jakichś choróbsk. Się zaleje to wodą. Jutro się uruchomi już wszystko jak ma być. No i całe żniwa mam, zrobię, zrobię spokój, tylko ten filtr. Ale w tym roku pomyślałem, że chyba zakupię taki drugi i będę miał w pogotowiu, tylko go będę przekładał raz, dwa, trzy, żeby z tym się nie robić, bo jak się przykładowo wieczorem przyjeżdża, to człowiek tak jest ubity po tym koszeniu. Kto wie, to, to wie, kto kombajnista na, na z bizona. To takie są sprawy, trochę tam się człowiek ubije. Co tu jeszcze? Tak ogólnie to dobrze wydajne wentylatory są, bardzo dobrze wydajne. Tak o tam pół biedy. Powiem tak, jakby tu chodziło w małym zapyleniu, to wam powiem, że jest spoko sprawa. Przy dużym to tu po, Tu bym musiał coś dorobić jeszcze, bo tu dookoła te wloty właśnie są. Jakieś kurde sitko jeszcze tu dorobić. Żeby przed tym, tak o gdzieś w tym miejscu gdzieś takie dorobić, żeby to łapało przed ten kurz. Żeby tylko to uwalił, to tu by było spoko, bo nawet powiem. Coś tak teraz tak pomyślałem, takie coś ogarnąć, ale no zobaczymy jak w tym roku, bo w tym roku to nie wiem, czy tak będzie mocno się kurzyło. Zobaczcie te podwórko, tak, błoto. Tutaj niedawno burza przeszła. Kurde, nie, nie daje robić. Tam, tam najgorzej będzie nam trawa już przerastać pewnie, że będzie po zbieraniu. No zobaczymy. Słabo, słabo to wygląda. Trochę narzekania, teraz same plusy. No co tam nam wleciało? Yy, dzisiaj co jeszcze tam ogarnąłem? Kosę ogarniałem. Już tam nie będę na dół złaził. Yy, te żyletki tam, już dwa bagnety wywaliłem, tam słabe te były te stalki, bo na, na, na tych stalkach mam. Yy, co, smarowanie, jakieś tam jak, jak co, co, codzienne sprawdzanie płynów, yy, oleju, tak jak codzienna obsługa, filtr yy, wstawiony też nowy, znów kurzem go zawala. I sami widzicie, z tych o serwisowych codziennie coś tam trzeba patrzeć, coś oglądać, maszynę, a tutaj wam pokażę, wejdę do zbiornika, tu się nie spierdzielił, bo jeszcze mnie czeka, jakby jutro dalej by padało, to jutro będę wywalał ten świder od yy, ziarnowego. Sami zobaczcie, już cholera, można brodę golić, żyleteczka. No niestety, yy, czwarty rok będzie, nie, piąty sezon ten, no, zaczął ten świder, no to już swoje trochę narobił. Wam pokażę to, czekajcie mi te kostrzewę, bo tam była. Tak oto wygląda ziarno. Wiadomo, ko trzeba je, trzeba jeszcze je prze, no, yy, przesiać, no. Nie wiem, tam sitem to się robi, czy tam wiatrem, nie wiem, to już tam nie <laughs> moja sprawa. Ja mam to zebrać i zobaczcie, jak to fajnie bizon zbiera. Niektórzy tu ludzie narzekają, takie bizony są niedobre. Tam jak się nie umie kosić, to niestety tak to jest. Zobaczcie, tutaj dużo słomy nie ma. I to jest naprawdę spoko robota. Zobaczcie sami, tu nawet to jakiś o dłuższy popat, to, to taka normalna. Ale zobaczcie, no jest spoko. Tylko dobrze kombajn nastawić. Takie ziarenko piękne. Sami zobaczcie. Cholera, jakiś świdr ostry już się wygina. No zobaczcie, jakie fajne.
To jest robota. Człowieka cieszy. No, tu nie zdążyliśmy. No może się będziemy zbierać. To, o kurde, może się po, pociachać, cholera. Ręki skreszył, nie. Ale nic, jeszcze tam musi wytrzymać. Zobaczymy, jak będzie deszczu, będzie wymiana. Bo teraz rozebrać to nie sztuka. O cholera, coraz gorzej. Dobra. Ale jeszcze może nam tu wytrzyma. Nie, bo później tak do żniw mamy. Ojej, u nas już dwa tygodnie to bite, albo trzy, gdzieś pewnie po piętnastego sierpnia dopiero będą żniwa. Tak, bo tak <laughs> tu ostatnio jak jechałem, no to zielonizna, cholera. To już takie zimowe, to jeszcze, jeszcze może za dwa tygodnie, ale teraz to nie ma szans. O i tak o. Jeszcze jak było w tamtym roku, kurwa, zim, ten mokry. Żyto zostało, muszę też to wyczyścić. Niestety, takie to roboty. Dobra widzowie, to by było wszystko. Ja tu zakręcam górę i będziemy, będę kończył. Dobra, dzięki za oglądanie. Na razie.